Pięciu braci Symeonów. Baśń rosyjska opracował Marcin Przewoźniak. Stara wdowa miała pięciu synów. Jako że nie wiedziała za dobrze, jak się ludzie zwą na świecie, dała każdemu z nich na imię tak, jak zwał się jej mąż. Każdy nosił więc imię Symeon. Chłopcy byli podobni do siebie jak dwie krople wody. Rośli, rośli, aż wyrośli na silnych i odważnych młodzieńców. Choć na zewnątrz tacy sami, każdy z nich posiadał inną umiejętność, w czym innym był mistrzem, ale mimo to zgodnie uprawiali płachetek ziemi, sił i potu nie szczędząc, by matce niczego nie brakowało. Pewnego razu gościńcem przyjeżdżał car ze swoim dworem. Popatrzył car i dojrzał, że pięciu rosłych, identycznie wyglądających mężczyzn pracuje w pocie czoła na poletku małym i kamienistym. Trzech zaprzęgło się do pługa, zamiast konia albo wołu jeden pługiem kieruje, a ostatni tresuje kota. I oczywiście pozostałych zabawia, dodając im sił do pracy. Przyprowadźcie mi tych ludzi, nakazał władca jednemu z rycerzy. Po chwili pięciu Symeonów biło przed carem pokłony. Car życzy sobie wiedzieć, ktoście wy i dlaczego orzycie tę kamienistą ziemię bez pomocy konia albo wołu? Zapytał rycerz, gdy już bracia przestali się kłaniać. Pięciu z nas, braci Symeonów, tak nas matka nazwała. Konia ani wołu nie mamy, bo jesteśmy biedni. Orzemy i siejemy to pole, bo to ziemia naszego ojca i dziada. Ona karmi nas i naszą matkę. Odpowiedzieli bracia. Car pochylił się do rycerza i coś mu szepnął do ucha. Rycerz wysłuchał i rzekł. Car życzy sobie wiedzieć, co jeszcze potraficie robić. Ja umiem ciąć i ociosać najwyższą sosnę w lesie, a z gałęzi zrobić drabinę i przybić ją do pnia. Powiedział pierwszy Symeon. Ja wlezę po drabinie na sam szczyt, a stamtąd zobaczę wszystko, co się na świecie dzieje. Pokłonił się drugi Symeon. Ja z tego pnia zbuduję korab śmigły i mocny. Wszędzie nim dopłynę. Powiedział trzeci. Ja, najjaśniejszy panie, potrafię z tym korabiem zanurzyć się pod wodę i wynurzyć się tam, gdzie zechcę i kiedy zechcę. Powiedział czwarty. A ja jestem złodziejem, odpowiedział ten, który tresował kota. Car zatrząsł się z oburzenia. Czterech pierwszych Symeonów kazał zaprowadzić na swój dwór, aby mu służyli, a piątego wygnać z kraju, bo złodziei nie lubił.
Możny carze, jeżeli zabierzesz nas na dwór, a piątego brata wygnasz, kto zaopiekuje się naszą starą matką? Spytali bracia i rzucili się na kolana, prosząc o łaskę. Carowi spodobało się, że bracia tak dbają o matkę staruszkę i rozkazał, aby zabrali także i ją ze sobą, bo na carskim dworze dla wszystkich znajdzie się miejsce. Ale piątego brata złodzieja razem z jego kotem postanowił wygnać precz ze swojego państwa. Gdy już bracia znaleźli się na carskim dworze, władca wezwał ich do siebie, odprawił służbę, rycerzy i doradców i po raz pierwszy przemówił do nich osobiście. Zabrałem was, bo możecie mi się przydać. Jeśli mi się przydacie, hojnie was nagrodzę. Jeśli nie spełnicie mojego żądania, każę was wtrącić do najgłębszego lochu, a wasza matka zostanie żebraczką, powiedział. Bracia zrozumieli, że to nie na żarty i że car ich na zbytki nie zaprosił. Poprosili, by objaśniono, co mają zrobić. Trzy lata temu na wojennej wyprawie spotkałem cesarza ze wschodniego kraju. Miał on śliczną córkę, zakochałem się w niej, ale gdybym się jej ojcu oświadczył, ten słyszeć o niczym nie chciał. Opowiedział car, gniewnie mierzwiąc palcami swą długą brodę. Bracia milczeli, nie wiedząc, czy wypada im pytać, co stało się potem. Wschodni cesarz oświadczyny moje odrzucił. Jego armia podbiła moje wojska, a ja nawet nie wiem, gdzie owa kraina leży. Powiedział car ze złością, ale szybko się opanował. I teraz wy mi znajdziecie ukochaną, dodał. Czterech braci Symeonów pojęło, że to nie przelewki. Pokłonili się carowi i rzucili się robić swoje. Pierwszy Symeon wziął siekierę i raźnym krokiem poszedł do lasu. Nie minęła godzina, jak wrócił pod mury carskiego grodu, niosąc na ramieniu pień najwyższej sosny. Pięknie ociosany, a drabina z gałęzi była już do niego akuratnie przybita. Pierwszy Symeon postawił pień i oparł o mury grodu, a okazało się, że wierzchołek pnia sięga hen wysoko, ponad złote kopuły pałaców, ponad wieże wartowników pod same chmury, które białym stadem sunęły na zachód. Wtedy wystąpił drugi brat i wypytał cara, jakże ta cesarska córka wygląda. Potem wspiął się na sam szczyt pnia, patrzył, patrzył, widział miasta bogate, widział morza wzburzone, spoglądał na zamki zbrojne tysiącami łuczników i na wsie rozrzucone na bezkresnych, błękitnych stepach. Nareszcie w wielkim cesarstwie, którego stolica leżała nad Morzem Żółtym, dostrzegł pałac. W pałacu okno, a w tym oknie śliczną cesarzównę, o której tak opowiadał car. Dojrzałeś wreszcie? Zniecierpliwił się car.
Dojrzałem, krzyknął drugi Symeon i w mig był na dole. Zaraz też trzeci brat zabrał pierwszemu siekierę i ruszył do pracy. Nie minął dzień, jak u stóp obronnych murów carskiego grodu stał korab. Nieduży, niebogaty, ale śmigły i mocny. Czwarty Symeon tylko chodził wkoło i doglądał, czy trzeci brat buduje tak, żeby można było się korabiem bez przeszkód zanurzyć pod wodę. No to płyńcie, rozkazał car. Przywieźcie narzeczoną, stokroć was nagrodzę. Nie przywieziecie, to srogo pokażę. Bracia pokłonili się carowi, ucałowali matkę staruszkę, wsiedli na korab i popłynęli. Ale po drodze, gdy już oddalili się od granic państwa cara, odszukali i zabrali na pokład piątego brata i jego kota. Wiedzieli bowiem, że w porwaniu cesarskiej córki tylko ich piąty brat Symeon może pomóc. Symeon złodziej przez całą podróż myślał. Kota głaskał, czoło marszczył, a gdy już prawie przepłynęli Morze Żółte, roześmiał się, bo wpadł na pomysł. Nie bójcie się, braciszkowie, już wszystko wymyśliłem. <laughs> Przez trzy dni nie wychodźcie z korabia, a czwartego dnia trzymajcie się w pogotowiu liny i wiertyło. Żagle znaczy, bo będziemy szybko odpływać. Powiedział im z tajemniczą miną. Nie minął dzień, jak ich korab przybił do bogatego portu wschodniego cesarstwa. Wokół kołysał się prawdziwy las masztów, statków ze wszystkich stron świata. Słyszało się mowę wielu krain i widziało ludzi o wszystkich kolorach skóry. Na wzgórzu wyrastającym ponad zatokę i port stał zamek ze setką wież, stroszący zakręcone dachy i zjeżony dziesiątkami iglic, na których powiewały kolorowe proporce. Tam też udał się Symeon złodziej ze swoim kotem. Kluczył uliczkami, błądził zaułkami, aż dostał się prosto pod okno, w którym siadywała śliczna córka cesarza. Usiadł pod nim i dalej tresować kota. A tu trzeba dodać, że kocur był nad podziw zmyślny. Umiał skakać tak wysoko, że jaskółki ogonem w locie strącał, potrafi chodzić na przednich i na tylnych łapach, wiedząc jak się kłaniać po dworsku i jak pluć po chłopsku. Słowem, gdy Symeon złodziej kota tresował, widowisko było niezwykłe. Cesarzówna zaraz dostrzegła nieznajomego z kotem i zdziwiła się, bo nigdy przedtem takiego zwierzaka nie widziała.
Wysłała na dół służkę z pytaniem, za ile tego kota można kupić. Sprzedać tego nie sprzedam, ale podarować mogę temu, komu on do serca przypadnie. Odpowiedział rezolutnie chłopak i zaproponował, że jeśli ślicznej córce cesarza kocur przypadł do serca, to on nie tylko kota odda, ale i jeszcze w trzy dni nauczy go nowych sztuczek. Dziewczyna nie posiadała się z radości i zaraz kazała przyprowadzić Symeona złodzieja i kota do swoich komnat. Po trzech dniach wesołych zabaw i nauki nowych figli, Symeon złodziej podziękował ślicznej cesarzównie za gościnę. Poprosił, aby przed odjazdem wolno mu było pokazać jej inne dziwaczne zwierzęta, które trzyma na swoim korabiu. Piękna cesarzówna przystała na to i wraz ze swymi służkami, damami dworu i ochmistrzynią udała się do portu. Symeon złodziej podał jej rękę i pomógł wejść na pokład korabia. Za dziewczyną wskoczył tresowany kot. Wtedy Symeon złodziej powiedział do służek i całej świty pozostałej na brzegu. Wy poczekajcie, a księżniczka zwierzęta sobie wybierze. A do braci krzyknął: Liny ciągać, wirtyło stawiać, ruszamy do domu! Czterej bracia Symeonowie w mig uszykowali statek do drogi i prędko uciekli z portu. Cesarz na wieść o porwaniu córki wpadł w szał. Kazał natychmiast ściąć głowy wszystkim, którzy cesarzównę zaprowadzili do portu, a sam wysłał wielką flotę długich łodzi i drapieżnych statków, by uciekinierów złapać i ukarać. Ale gdy flota cesarza dogoniła i otoczyła korab pięciu braci Symeonów, czwarty brat zanurzył statek pod wodę i przez pięć dni nie wypływali. Aż cesarska flota popłynęła szukać ich gdzie indziej. Bracia płynęli do swego kraju, wioząc porwaną córkę wschodniego cesarza. Już prawie byli u celu, ale postanowili przybić do brzegu i nieco odpocząć, koszulę i portki uprać, by przed carem stanąć elegancko. A i cesarzówna jakby wcale nie spieszyła się z powitaniem cara narzeczonego, tylko coraz chętniej i częściej zalotnie rozmawiała z Symeonem złodziejem. Bracia uprali koszule i portki, cesarzówna zaplotła swe kruczoczarne włosy w piękny warkocz, aż tu nagle odezwał się pierwszy Symeon. Wiecie, braciszkowie, tak mi się coś zdaje, że powinienem znowu jaką sosnę ociosać. I nie czekając na odpowiedź, wziął siekierę i poszedł do lasu.
Nie minęła godzina, a był z powrotem z pniem tak ogromnym, że nawet orzeł nie wzbiłby się tak wysoko, by usiąść na jego czubku. Oczywiście drabina z gałęzi była do pnia akuratnie przybita. Drugi Symeon porwał się z miejsca i wdrapał się na samą górę. Patrzył, patrzył, wreszcie zawołał. Źle z nami, braciszkowie. Widzę, jak w forcie czeka na nas pięciuset łuczników z napiętymi łukami. Widzę, jak car przy oknie stoi i wyrok śmierci na nas podpisuje. A naszą matkę dostrzegłeś? Zawołali pozostali bracia. Drugi Symeon wytężył wzrok i zakrzyknął. Matka nasza ukochana błąka się pod murami carskiego grodu i jest żebraczką. Car wygnał ją z pałacu. Zapłakali wszyscy bracia, a wraz z nimi cesarzówna. Powiedziała już, że za takiego okrutnego cara za mąż iść nie chce. Czwarty Symeon kazał im zaraz wsiadać na korab, po czym zanurzył go pod wodę i tak dopłynęli do grodu zdradliwego cara. W nocy korab się wynurzył, a na brzeg wyskoczył Symeon złodziej z nieodłącznym kotem. Cicho jak duch podbiegł pod mury carskiego grodu i przyprowadził mateńkę staruszkę. Kobiecina zalewała się łzami, bo była pewna, że już nigdy nie zobaczy swoich synów. Potem Symeon złodziej przekradł się do pałacu i ukradł z carskiego skarbca worek złotych rubli, żeby w ten sposób ukarać okrutnego cara. Ten zaś jeszcze przez wiele miesięcy czekał z łucznikami na brzegu, by pięciu Symeonom śliczną cesarzownę odebrać, a ich samych zabić. Nie wiedział, że dawno już popłynęli daleko na południe. Gdzieś tam znaleźli przyjazny kraj. Symeon złodziej ożenił się z cesarzówną i razem z matką i braćmi zamieszkali w pięknym domu, który zbudował im pierwszy Symeon. A jeśli nie pomarli, to żyją do dziś. Czytała Sara Vu Dinh.